Witajcie moi kochani. Jedziemy do Karola. Minęło już dwa tygodnie i zobaczymy, czy coś się zmieniło. Widzimy się już u niego. Cześć Karolu.
No witam.
Jesteśmy ponownie, tak jak mówiłem, że będziemy. Powiedz mi, coś się zmieniło u ciebie od dwóch tygodni?
Oczywiście. Przede wszystkim to, że mam piecyk, w końcu jest ciepło. W zimie to jest najważniejsze, że jest cieplej. No i duża pomoc wpłynęła w postaci ciuchu, ubrań, butów, koce, takie właśnie rzeczy, pościel. To to naj, najpotrzebniejsze.
A możesz nam pokazać, co dostałeś?
A między innymi właśnie tą kołdrę. A ubrania są akurat już pochowane tam. W takim pomieszczeniu.
Jakieś buty, nie buty, czy coś?
No bo to tam na przykład w rogu tutaj co stoją. Zimowe właśnie. O, zimówki.
Wreszcie ciepło będziesz miał.
No, no i kurt, kurtkę, takie właśnie najpotrzebniejsze właśnie rzeczy co są.
Tam widziałem jedzenie też dostałeś.
Też, też, też właśnie duży zapas taki, że no, wszystko przydatne rzeczy.
Czy... Czyli znaleźli się ludzie o dobrym sercu, którzy pomogli.
Tak.
A coś jeszcze się zmieniło?
No i przede wszystkim samopoczucie w tym momencie wtedy.
Mówisz, lepsze masz.
To dokładnie.
My też mamy lepsze, jak możemy pomóc. I teraz pokażemy. Wy tego ludzie nie czujecie, że tu bardzo ciepło jest. Karol ma.
No to, to jest, to jest najważniejsze to, co chciałem.
A w jakieś jeszcze możemy ci jakoś pomóc?
Najbardziej to jeszcze brakuje tej pracy, żeby była. Przede wszystkim. A żeby ten dochód był, wtedy też już byłoby inaczej, nie? To, wiadomo, wtedy już można byłoby i mieszkanie wynająć, nawet ten pokój chociaż, tak?
Dokładnie.
Żeby się można było normalnie wykąpać, ugotować. No i, bo póki to, no to jedynie tak, tak tutaj, no to przede wszystkim taki mały remont, nie? To, to by się przydał. Głównie dachu, na początek dachu, nie? Od zewnątrz, bo z tej strony pada deszcz, to pocieka. Dach. Taki dach tutaj rzeczy potrzebnych. Bo tak głównie to, to najpotrzebniejsze, tak jak był ten piecyk, ubrania zimowe, no to jest.
Dokładnie.
To to najważniejsze właśnie by było potrzebne.
Cześć Leszku.
No cześć.
Powiedz coś nam o sobie.
No na przykład
Ile masz lat? Skąd jesteś?
lat mam sześćdziesiąt sześć, jestem z Jaworzna. No, i co jeszcze by większego o sobie powiedzieć? Taka sytuacja, w takim żeśmy się znalazł, to troszkę przez żonę też, no ale...
Opowiedz coś o żonie.
No co o żonie mogę opowiadać, no. Jedno była dobra, ale się zepsuła, jak to się mówi, no. Zasmakował to się inny mężczyzna, nie? No. W tym trakcie my się rozeszli. No.
Powiedz coś o swojej rodzinie.
No rodzina, no jest tylko brat, nie? No i siostra. No.
Sta- brat młodszy, starszy.
Nie młodszy, młodszy. No i siostra też młod-, najmłodsza jest.
A po... Opowiedz coś o bracie.
No co, no brat?
Ile ma lat? Czy ma rodzinę?
Tak, brat ma rodzinę. Tam już wydał jedno dziecko, no córkę już wydał za mąż. No i co, no też jest po rozwodzie, ale już jest z drugą kobietą. Mają po prostu cywilny ślub. No i tak sobie żyje w Jaworznie, nie?
Dzieci mają.
Tak, tak, tak.
A w jakim wieku?
Bo to już to tego nie mogę powiedzieć.
Nie wiesz, to okej. A coś o, o siostrze możesz powiedzieć?
No o siostrze to nie za bardzo bym chciał mówić. No to jest przykry temat.
Okej, okej, ro, rozumiem to.
No,
A powiedz nam coś o twojej mamie. Bo z tego co wiem, to chorowała.
no co no. Tak, mama chorowała. Ona kiedyś jeszcze kobiety pracowały na dole, na grumbie. No to mama pracowała na grumbie parę lat. Później z grumby już kobiety ten, wysiadali, no pracowała na wadze, na, na kopalni wadze węglowej, nie? No i później zaczęła chorować, no i się skończyło na tym.
A o tacie coś powiesz? Dobre miałeś kontakty z ojcem?
No kontakty były do tego momentu, póki jeszcze byłem młodszy, nie? Malutki, jak to się mówi. To jeszcze były, ale później kontaktów nie było, no bo tak jak mówiłem poprzednio, no bił mamę, nie? No, niestety. Mama się z nim rozwiedła, no i on był jeszcze gdzieś na Mazurach, byłem tam u niego raz. To jeszcze z dziewczyną, nie z moją pierwszą żoną, tylko z dziewczyną. Tam w melioracji pracował, ale popracował tylko miesiąc, bo go wyrzucili za Gorzowe. Od tego pory już go nie widział.
Z tego co też wiem, że byłeś w domu dziecka.
Tak.
Opowiedz to, coś nam o, o, o tym.
No, no.
Jakim byłeś dzieckiem?
No ja byłem dzieckiem po prostu, jak to się mówi,
Chuligan? Czy grzeczny taki bardziej?
a ba, ja za grzeczny to nie byłem. No i do dzisiaj to mi to troszkę pozostało. Powiedzmy sobie szczerze, no ja po prostu no nie dałem się dmuchać w kaszę, o, taka jest prawda.
Nie tam tych koledzy czy coś podskoczył, no to ja też nie, nie czekałem na nic, nie? Co będę miał ręce? Czym? Łamać? Nie wiem. No i zaczęły się tu, no i to się skończyło tym sprawa, nie?
A w jakim wieku byłeś w domu dziecka?
W domu dziecka byłem w siódmym, siódmy, tak, siedem lat miałem.
siedem lat. A ile tam byłeś?
Tam byłem do trzynastego roku życia.
A powiedz coś o swoim stanie zdrowia.
Zdrowie na razie mi dopisuje, tylko że po, tak mówiłem, po tych zawałach jestem, nie? A tak to wszystko jest w porządku.
A w pięciu, a czy w ciągu pięciu lat twoje zdrowie się polepszyło, czy pogorszyło?
No tak nie polepszyło, nie pogorszyło, także jest w połowie. Nie jest ani dobrze, ani źle.
A powiedz mi, masz dzieci?
Co? Mam dwie córki, ale po prostu przez żonę nie odzywają się do mnie w ogóle. Jeszcze rozmawiali ze mną, a teraz już ani nie dzwonią. Brat nieraz tam idzie, nie, to mówi, weźcie do taty, zadzwońcie, nie? Bo się pyta o was. Nie?
A w jakim wieku córki?
czterdzieści, dobrze, tak, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy. Są po roczku, nie?
I gdzieś we Wrocławiu mieszkają, czy...
Nie, w Jaworznie.
A powiedz mi z drugiej strony, jak zarabiasz?
No zarabiam na tych materiałach wtórnych. Po prostu na złomie takie rzeczy.
A na co przeznaczasz pieniądze?
No przeważnie to idzie na jedzenie, no i też, nie będę krył, na piwo też idzie. Też się napiję piwa, papierosy kupię, takie rzeczy, nie? A przeważnie to na jedzenie.
A przez najbliższy rok gdzieś pracowałeś?
Tak, pracowałem u takiego, jak byłem w Rybniku, miałem takiego jednego, ale to był po prostu oszust.
Jakieś...
Pierwsze nam płacił, później już przestał płacić, no i pracowałem tam tylko no, trzy miesiące. No trzy miesiące, bo się nie dało pracować. Się mówi o pieniądzach, on mi na razie nie mam, bo mi nie dali.
Masz jakieś marzenia?
No mam jedno, jedyne marzenie, żebym tak wziął, wygrał pół miliona, kupił sobie mieszkanie. To najlepsze marzenie.
A gdybyś dostał los wysoką wygraną, na co byś przeznaczył?
No właśnie mówię na mieszkanie.
Na mieszkanie. Masz przyjaciół?
Tak, no.
A czy Karola, którego poznaliśmy już wcześniej, yy, uznajesz za przyjaciela? Jakie kontakty macie ze sobą?
Tak, tak. Bardzo dobre kontakty. Także nie ma, żeby my się tam gdzieś kłócili albo coś. Po prostu jeden drugiemu pomagamy. On ma to, ja mam to. Składamy to wszystko i robimy na przykład wspólny obiad. Takie rzeczy, śniadania czy coś tego, nie? Zależy kto co ma, nie?
A możesz pokazać nam, jak mieszkasz?
Nie proszę bardzo.
I to tak się właśnie mieszka w ten sposób.
A wrócimy do tego, gdzie się kąpiesz? Gdzie możesz wyprać sobie coś?
Yy, na tym, no.
Zjeść coś, gdzie, gdzie dają?
No, u siostr, u sióstr, jak to się tam nazywa to?
Na ulicy Katedralnej, przy, przy katedrze w Wrocławiu.
Tak, tak, tak. Tak, tak. W Wrocławiu tam właśnie. Tam byłem już kilka razy z Lolem. My tam byli właśnie.
Może powiesz parę słów do widzów, jaką pomoc byś potrzebował.
No, ja bym potrzebował takiej pomocy, że mam tą działkę, jak widać, nie? No, dach po prostu zaczyna przeciekać. No i co? No, jakiś materiał budowlany, taki żeby zagładzić, zrobić coś w środku, nie? Pomalować. No i co by jeszcze? Jakby ktoś z ludzi, dobrych ludzi, miał jakiś materac. Nie, bo ja mam materac, ale to jest składanka, nie? To jest te gąbki i taki dziecinny materac jest, nie? Żeby ktoś takiego coś miał, to z miłą chęcią to przyjął.
A może wróćmy do takiego tematu domu dziecka.
Tak.
Czy jak wróciłeś do domu po, po tym czasie, jak byłeś w domu dziecka, co robiłeś? Czy pracowałeś gdzieś? Czy uczyłeś się?
Nie, uczyłem się jeszcze, bo poszedłem już z powrotem do swojej szkoły, tam gdzie miałem, tym, no, w Jaworzniu. Później tą szkołę skończyłem, nie? No później tam były te kłopoty z tatą. No później co? No. Po tym wszystkim zrobiłem prawo jazdy wojskowe, nie? No i do wojska poszedłem i po wojsku wróciłem jeszcze do domu rodzinnego. Później poznałem tą właśnie pierwszą moją żonę. Ożeniłem się, no i tak szło do tej pory, dopóki nie wywojowała.
A w wojsku gdzie byłeś?
No. Stargard Szczeciński, rakietowo-samochodowy.
Pewnie byłeś tam dwa lata.
Tak. Dokładnie to byłem dwa lata, trzy miesiące. Od służenia. <laughs>